Zimowe ferie z zapasem, dlatego dziś w Kompasie Pacjenta o tym, gdzie szukać pomocy medycznej, jeśli podczas wypoczynku, wyjazdu zachorujemy. Pierwsza sytuacja, odpoczywamy w naszym kraju, jesteśmy nad morzem, w górach, no i dopadła nas jakaś angina, gorzej się czujemy, mocne przeziębienie. I uwaga, w takiej sytuacji możemy zgłosić się do wybranej przychodni medycyny rodzinnej, tak zwanej podstawowej opieki zdrowotnej. Nie musimy wypełniać jakiejś deklaracji, po prostu idziemy i prosimy o przyjęcie. No ale co w sytuacji, gdy zachorujemy w weekend albo w nocy, bo tak też się może zdarzyć. Wówczas na ratunek jest przewidziana opieka nocna i świąteczna. Nocna działająca od godziny 18 do 8 rano dnia następnego. Dowolny punkt wybieramy, do którego nam najbliżej. To są też miejsca, które działają w weekendy. Oczywiście w sytuacjach bardzo ciężkiej choroby zawsze możemy się zgłosić też na szpitalny oddział ratunkowy, ale pamiętajmy, to nie jest alternatywa dla opieki nocnej i świątecznej. No a co, gdy wyjeżdżamy za granicę? Jeżeli to jest wyjazd na terytorium Unii Europejskiej, wtedy warto zabrać ze sobą kartę EKUZ. Ona jest takim poświadczeniem tego, że jesteśmy ubezpieczeni, że mamy prawo do świadczeń zdrowotnych na terenie całej Unii. No i to chyba tyle. Życzę przede wszystkim Państwu dużo, dużo zdrowia, oby pomoc lekarzy nie była potrzebna. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Proszę napisać w komentarzach, gdzie Państwo będziecie odpoczywać. Dobrego dnia, żyjmy długo i szczęśliwie.